Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj przedstawię wam dziesięć przerażających nagrań. Jeśli chcecie więcej takich filmów, to nie zapomnijcie o dzwoneczku i subskrypcji. Zapraszam na film. Numer dziesięć. Jeff Young zajmuje się zjawiskami paranormalnymi i prowadzi kanał na YouTubie związany z tą tematyką. Na jednym ze swoich filmów udał się do nawiedzonego teatru w Londynie. Legenda głosi, że straszy tam kilka duchów, więc postanowił to sprawdzić. Na filmie możemy usłyszeć między innymi kroki, czy też głos jakiegoś dziecka.
Walkway round the edge, and none of this floor was here. This is where the scenery used to be lowered down onto the stage. And this is the room over here at the back. They've, um, unfortunately, the door that I knocked on. Holy shit! Whoa. Holy I kid you not. She just spoke to me right in that room. Right in that room. I hear a child's disembodied voice and movement come from inside the room in front of me, which takes me by surprise. When reviewing the digital audio of the voice, the child is saying, I'm hearing something, which must be Mark and I outside the room. But one question remains. Who is she saying this to? Who else is in that room? Here is the audio enhanced. Unfortunately, the door that I knocked on. Holy shit! Whoa. Holy.
If Jackie counts from one upwards, can you touch the R E M pod when she gets to your age? You ready? The R E M pod when she gets to your age. You ready?
Dajcie znać, co o tym myślicie. A my przechodzimy do numeru dziewiątego. Kamery zamontowane w pokoju dziecka uchwyciły coś bardzo dziwnego. Nagrania szybko trafiły do sieci. Telewizja zainteresowała się historią rodziny, która, jak twierdzi, mieszka w nawiedzonym domu. Na nagraniach możemy zobaczyć przezroczystą postać przechodzącą przez pokój. Domownicy nie mają pojęcia, co to może być.
So it's, it's freaky, <laughs> is what it is.
Co o tym myślicie? Rodzinę nawiedził duch, czy może nagranie zostało sfałszowane? Numer osiem. Kolejne nagranie zostało wykonane przez niejakiego Siboen Mystery. Prowadził on transmisję live na YouTubie. Udał się do lasu w nocy. W pewnym momencie usłyszał płacz dziecka.
Si, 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 bro, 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 bro. Tadi aku melihat ada merah lagi di depan sini. Bro, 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 bro. Ada yang lihat nggak tadi? Ada yang lihat nggak tadi? Aku lihat tadi, bro. Aku lihat tadi, bro. Bro, kayak di belakang saya, bro. Suaranya kayak di belakang saya, bro.
Numer siedem. Sam and Colby, twórcy kanału, na którym udają się do nawiedzonych miejsc. Na jednym ze swoich filmów udali się do lasu, w którym dochodziło do różnych rytuałów spirytystycznych. Jak się szybko okazało, nie byli tam sami. Słyszeli różne głosy i dźwięki, nawet ktoś wołał o pomoc.
You guys are...
Whoa! Whoa! Wait, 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 wait.
Okay, somebody Did you, did she, did she just say help me?
No, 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 no. She just screamed, help me.
Somebody's over there.
I see you.
Okay.
Is there actually like some like cult going on right now?
Dude, I don't know.
I'm only here to be the voice of reason so that these other guys
Dude, there's a group,
Yeah, yeah, what?
don't do anything too stupid, okay?
Seriously?
There's a group of people over there.
There's a group? one hundred percent?
Group. Multiple people.
Oh, I see the flag.
Should we get out of here? Like, in all honesty?
Okay, so the door was open. I, anybody could be in here right now. It's probably just like a group of teenagers.
Well, did you see what...
Those are flashlights.
Yeah, yeah. Well, we just read online that, like, satanic rituals happen here. That sounded like someone getting killed.
Wait, wait, wait.
Guys, guys.
Dude, I think it's... We gotta keep moving.
This isn't a good idea. Dude, that sounds like there's like a...
Sounds like crazy people.
Sounds like the Purge.
Yeah, literally like sounds like insane people.
Pod koniec nagrania, gdy już mieli zamiar opuścić to miejsce, ktoś zaczął ich gonić.
They're really close.
Like...
Shh. Yo, could the path we're going on lead us, like, completely to them?
Hey, shh.
They're They're right there.
Go, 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 go. Go, go, go. Go, go, go. Go.
Numer sześć. Nawiedzone Horyzonty Adelaide. Grupa, która zajmuje się organizowaniem wypraw w różne nawiedzone miejsca. Grupa nieznanych sobie osób spotyka się wraz z organizatorem w nawiedzonym miejscu. Często są świadkami niewyjaśnionych rzeczy. Tak było i w tym przypadku. Na nagraniu słychać kroki, zupełnie jakby ktoś wchodził do kościoła, tyle że grupa już była w komplecie.
Oh, it's not colder in my head.
No fucking way.
Are we all in here?
Yes, we are. Yes, we are all in here.
Uh, Anna, do you want to see what that is?
Okay.
Now, that was, that was footsteps.
Mm.
Hello?
I actually expected somebody to walk in there.
I feel it here still.
I'm actually very...
There's no one here.
I actually holding my legs.
What was that?
That's
That was me.
That was not possible. That's very similar to what I heard.
Poza tym u jednego z uczestników pojawiły się dziwne zadrapania. Na innym nagraniu ukazane jest również to samo pomieszczenie, tyle że z inną grupą. Kilku uczestników skarżyło się na to, że coś ich dotknęło. Chcę tylko przypomnieć, że te osoby są sobie obce, więc nie mają żadnego powodu, by fałszować swoje reakcje.
Oh!
What?
He just leapt out of his chair.
It felt, it felt like something sat on the chair and it vibrated, and then it felt like something went like that.
Oh, okay.
It's building up.
And nobody. I'm not sitting back there.
Ted, you are a... Um, so that was that night. Then, as I said, it noised my ears.
Oh my god. What? What?
Was that you?
He's over there!
Tegan, what is it?
Like something, seriously?
What?
That just felt like something just touched my back.
oh, God. You, Ernie hasn't moved from his spot.
He can't reach from there. He's kind of creepy sitting back there. He looks hell weird.
Yeah. Are you alright?
I'm good.
No, but you're not reacting or anything. She's petrified and you're not even She just got...
You're just chilling.
What happened, Tegan? Did you get touched?
Yeah, seriously, felt like someone went like that on my, like on my.
Yeah. Oh, bloody hell.
Od tego momentu zaczynają się trochę krótsze nagrania. Numer cztery. Kobieta o imieniu Kiana opublikowała post na Facebooku dotyczący dziwnego zjawiska, które uchwyciła. Jak pisze, trzy lata temu postanowiła zrobić sobie zdjęcie, lecz w tle widać kogoś jeszcze. Na zdjęciu widać bladą twarz w ciemnościach. Nie był to nikt z rodziny, ani żaden jej znajomy. W dwa tysiące siedemnastym roku wrzuciła nagranie. Możemy zobaczyć, jak jej kot dziwnie zareagował. Chwilę później przedmiot na wprost niej samoistnie spadł. Numer trzy. Dosyć dziwna historia z Reddita. Pewien użytkownik wrzucił post wraz ze zdjęciami i nagraniami. Możemy zobaczyć, jak w lustrze świeci żarówka z lampki, a jak ją nagrywa, to wydaje się być zgaszona. Taka sytuacja spotkała go o trzeciej w nocy. By tego było mało, pod biurkiem czujni internauci dostrzegli czyjąś twarz. Co jest w tym dziwnego, to to, że lampka w rzeczywistości nie świeciła i nie było żadnej innej lampki w pobliżu. No i że kolejnej nocy było już wszystko w porządku. Numer dwa. Na przedostatnim nagraniu internauta postanowił porobić zdjęcia gwiazd swoim telefonem, więc udał się na lokalną wieżę wybudowaną w tysiąc osiemset dwudziestym czwartym roku. Był tam sam i wszystko byłoby w porządku, gdyby nie dziwna smuga dymu, która przeleciała koło niego. Wydawać się by mogło, że to jego oddech i po prostu niska temperatura, jednak twórca filmu twierdzi zupełnie inaczej. Autor nagrania twierdzi, że to coś wydało dodatkowo jakiś dźwięk. Mężczyzna ostatecznie zachował spokój i po prostu wrócił do domu. Ostatnie kilkusekundowe nagranie przedstawia samoistne poruszenie się przedmiotu. Autor tego nagrania wyjaśnia, że znajdował się na własnej posiadłości i że nie ma pojęcia, kto to poruszył.
Żadnych śladów zwierząt wcześniej nie zauważył, więc kto to był? To na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli podoba wam się taka dłuższa forma, to zostawcie subskrypcję oraz dzwoneczek, a my słyszymy się w kolejnych filmach. Także do kolejnego.